Dzień dobry. Czuję się jak youtuber nagrywający jakieś oświadczenie.
Na początek chcę zaznaczyć, że jestem w terapii.
Natomiast jako że filmu z Łodzi no nie będzie, więc nagram takie krótkie podsumowanie i powiem wam, dlaczego zszedłem z trasy. Zacznę oczywiście od tego fragmentu, no bo ten fragment był mi już wypominany kilka razy i słusznie, wcale się nie dziwię. Jeżeli nie będzie grozić mi kontuzja, to choćbym miał biec dwie godziny trzydzieści minut, to ukończę każdy bieg, w którym wezmę udział. Najpierw zacznę od tego, jak wyglądał u mnie bieg. Zacząłem dwa pierwsze kilometry po około cztery dwadzieścia pięć, było delikatnie z górki, patrzyłem na tętno, bo w tych warunkach no musiałem to obserwować i było ono niskie, miałem sto sześćdziesiąt tętno, ale ja wiedziałem, że mój organizm nie nadaje się do biegania w takich warunkach. Byłem przekonany. Dlatego celowo zwolniłem od razu, nie sugerując się tętnem, tylko samopoczuciem, żeby biegło mi się bardzo, bardzo luźno. I kolejne kilometry biegłem sobie po cztery trzydzieści pięć. Ku mojemu zaskoczeniu tętno niestety rosło. I pomimo mojego zwolnienia tętno już było na poziomie sto siedemdziesiąt. Pamiętacie trening sprzed kilku tygodni, gdzie takie tętno to był wręcz żart. Ja biegłem siedemnaście kilometrów tempem cztery trzydzieści i moje tętno maksymalne, gadając do kamery, to było między sto sześćdziesiąt dwa a sto sześćdziesiąt pięć. I ja wiem, że teraz odezwą się ci, którzy mówią: za bardzo zwracasz uwagę na tętno, nie skupiaj się tak bardzo na tętnie, biegnij na samopoczucie. I uwierzcie mi, chciałem to zrobić. Naprawdę nie przestałem patrzeć na tempo, tętno i zacząłem się skupiać na moim własnym samopoczuciu. Jeszcze zwolniłem, biegłem sobie po cztery czterdzieści na kilometr. dziesięć kilometrów przebiegłem w około czterdziestu sześciu minut i to było mniej więcej na wynik jakieś trzy dwanaście, trzy trzynaście. Ja naprawdę przed tym biegiem miałem trzy cele. Plan A, najważniejszy, najbardziej ambitny, to było załamanie trzech godzin i dziesięciu minut. Jeżeli to by się nie udało, bo właśnie warunki, no to powiedziałem, ok, zwolnię sobie, tak żeby zrobić życiówkę, czyli żeby przebić trzy godziny dwadzieścia trzy minuty, wystarczy mi to biec po cztery czterdzieści pięć na kilometr, co no so, sorry, ale dla mnie to jest wręcz żart. Pamiętacie trening? Ja cztery czterdzieści pięć biegnę na tętnie sto pięćdziesiąt. No ale dobra, powiedziałem, kurde, ja naprawdę nie potrafię biegać w cieple, dlatego założę sobie jeszcze plan C. Gdyby nie wyszła mi ta życiówka, to pobiegnę sobie tempem mojego luźnego wybiegania, czyli nie wiem, pięć dziesięć na kilometr, osiemdziesiąt kilometrów tydzień w tydzień łupałem, wszystkie luźne biegi biegałem sobie w ten sposób, tętno poniżej stu czterdziestu pięciu B P M na takich wybieganiach mam. No i to mi pewnie da ten maraton powiedzmy w okolicach, nie wiem, trzy trzydzieści. No więc okej, będę niezbyt zadowolony, ale w ten sposób sobie go ukończę i zakończę ten sezon. Po dziesiątym kilometrze czułem się naprawdę źle. W sensie gotowałem się. Pierwszą połówkę maratonu powinno biec się na względnym komforcie. To powinno być w miarę luźne bieganie. Powinniśmy nic tam zbytnio nie odczuwać, bo inaczej będzie dramat po trzydziestym kilometrze.
U mnie było już bardzo, bardzo ciężko. Ale czy się poddałem? Nie, nie poddałem się. Powiedziałem, okej, to zwolnię. Będę biegł cztery pięćdziesiąt na kilometr. Tętno spadło do zastraszających stu siedemdziesięciu pięciu B P M-ów. To jest już ponad <laughs> moim progiem. Ja biegnę cztery pięćdziesiąt na kilometr. Na piętnastym kilometrze zatrzymuję się, żeby wziąć dwa łyki wody i wyprzedza mnie grupa na trzy piętnaście z balonikami. Mówię, dobra, to jest tempo tam cztery trzydzieści siedem, cztery trzydzieści osiem. No to w ten sposób spróbuję podbiec ten jeden kilometr po tej wodzie, zobaczę w ogóle, czy to jest realne w jakikolwiek sposób. I już po jednym kilometrze nie było to realne, bo tętno wyskoczyło na sto osiemdziesiąt parę, ja się czułem, jakbym po prostu miał się zaraz ugotować. Mówię, dobra, za szybko. Zwalniamy, z powrotem wracamy do cztery pięćdziesiąt. Tętno nie spada, jest siedemnasty kilometr. Ja już zaczynam myśleć, chyba to nie ma najmniejszego sensu, ale nie. Odganiam klauny ze studzienki. Przypominam sobie o celu C. To może zwolnię do mojego tempa pięć zero. Spróbuję pobiec sobie po pięć zero i zobaczymy, jak będę się czuł. Biegnąc po pięć zero na dziewiętnastym, dwudziestym kilometrze mam tętno sto siedemdziesiąt osiem. Naprawdę jest to mega, mega frustrujące. Nawet postanowiłem przejść do marszu na trzydzieści sekund i mówię, okej, spróbuję sobie teraz podreperować to tętno, niech ono sobie spadnie chociaż o te dziesięć piętnaście B P M-ów, żebym ja mógł to pięć zero, pięć dziesięć biec już do mety. Zrobiłem tak, po trzech minutach powrotu na tempo pięć zero, pięć dziesięć, ja już mam tętno sto siedemdziesiąt osiem i wbijam prawie na sto osiemdziesiąt. Jest dramat. Sprawdzam sobie czas na półmaratonie. Połówkę przebiegam w godzinę czterdzieści. Patrząc na ostatnie pięć kilometrów, to jest wynik tam jakieś dwadzieścia cztery pięćdziesiąt, czyli prawie po pięć zero na kilometr ostatnie pięć kilometrów. A wiem, że teraz będzie już tylko, tylko i wyłącznie wolniej. Czy się poddaję? Nie, nie poddaję się. Mówię, okej, jeżeli biegnąc pięć dziesięć, może nawet pięć piętnaście, pięć dwadzieścia, będę w stanie biec poniżej tętna sto siedemdziesiąt, czyli na takim tętnie, które jestem w stanie dociągnąć jeszcze półmaraton, bo jeżeli będę biegł na, na tętnie sto siedemdziesiąt pięć, no to ja tego nie dociągnę, po prostu będę musiał się co chwilę zatrzymywać i iść piechotą, bo to jest po prostu niewykonalne. No to jeszcze może to ukończę. Zobaczymy, sprawdzimy split na dwudziestym piątym kilometrze, ale na dwudziestym trzecim kilometrze, biegnąc po pięć dziesięć, moje tętno wynosi sto siedemdziesiąt osiem. Teraz muszę stanąć przed wyborem. Mam dwie opcje. Albo ukończę ten maraton, zadowolę wszystkich widzów i tych, którzy słyszeli tą tezę, gdzie nigdy więcej nie zrobię D N F-a. I dobiegnę, dotruchtam się w, myślę, że ponad cztery godziny, no bo musiałbym teraz zwolnić do pięć trzydzieści, do pięć czterdzieści. Po trzydziestym kilometrze to już w ogóle w narastającym upale, bo była godzina dwunasta.
To już w ogóle było tam dwadzieścia pięć stopni w cieniu, także to był w ogóle koszmar i to było tylko gorzej. I biegłbym pewnie po szóst-, po trzydziestym kilometrze po sześć zero, sześć trzydzieści, bo pewnie bym podchodził, zajebałbym sobie całkowicie mięśnie, zniszczyłbym sobie paznokcie, stopy, rozwaliłbym sobie wszystko, bo maraton, jak wiecie, nawet jak się go przebiegnie w cztery godziny, cztery trzydzieści, on zostawia po sobie ślad. Więc to była opcja numer jeden. Mogłem tak zrobić. No i w głowie pojawia mi się druga opcja, czyli to, co rozważałem przez cały poprzedni tydzień, nie wzięcie udziału w tym biegu. No więc jeżeli potraktuję ten bieg jako bieg treningowy, czyli powiedzmy długie wybieganie w cieple, jeżeli, jak to się mówi, damage was not done, czyli moje mięśnie jeszcze są w pełni sprawne, ja sobie nie zniszczyłem organizmu, to może zejdę teraz z tej trasy, a wystartuję za dwa trzy tygodnie, bo ja mam naprawdę dobrą formę. Chciałbym bardzo zakończyć ten sezon jakimś dobrym wynikiem. Jeżeli nie w maratonie, to może pobiegnę w jakimś mocnym półmaratonie, nie wiem, półmaraton w Białymstoku. Dlatego też wybrałem opcję numer dwa. I wracając do tej tezy, no nie, nie groziła mi kontuzja, groziło mi rozwalenie swojego ciała, groziło mi pozbawienie się treningu na kolejny tydzień, groziło mi zakończenie sezonu wynikiem w okolicach czterech godzin i więcej i leżeniem w łóżku przez tydzień i zamartwianiem się, co poszło nie tak, co teraz zrobić, jak zaplanować jesień i po prostu ja tego nie chciałem. Wolałem wziąć udział w biegu, który zakończy ten sezon w warunkach przynajmniej odrobinę lepszych, bardziej optymalnych niż to, co było w Łodzi. To nie był D N F, gdzie ja przegrałem ze swoim jakimś tam celem głównym i teraz na trzydziestym kilometrze nie utrzymałem czegoś, obraziłem się na ten maraton i zszedłem z trasy. Gdybym ja się dobrze czuł do, nie wiem, dwudziestego, dwudziestego pierwszego kilometra, potem zaczęłyby się kryzysy, byłoby to jakkolwiek racjonalnie wytłumaczalne na podstawie tych tętn, temp, czegokolwiek, to ja bym naprawdę walczył. Doszedłbym do końca i zakończyłbym ten maraton właśnie w okolicach, nie wiem, trzy trzydzieści i okej, powiedziałbym sobie, kurde, no były ciężkie warunki, przegrałem z warunkami, ale to nie był ten case, to nie jest półmaraton, tam można się pobawić właśnie w do, dotruchtanie sobie trzech kilometrów, czy tam poddanie się, przejście się spacerkiem. To jest maraton, on wyrządza realną krzywdę w naszym organizmie, w naszym ciele i on po prostu powoduje, że nasz sezon się kończy najczęściej. Natomiast zejście z trasy jeszcze w pierwszej połowie biegu, czyli nie już tam gdzieś po trzydziestym kilometrze, gdzie damage was done, to jest to trochę taktyczne zagranie, no bo dzięki temu ja po piętnastu dwudziestu minutach, kiedy wszedłem do hali, ochłodziłem się, mogłem iść biegać. Ja tak naprawdę nic sobie mięśniowo nie zrobiłem. I teraz zobaczcie, gdybym był zupełnie takim anonimowym gościem, wróciłbym do domu, wystartowałbym i byłoby fajnie, a tak naprawdę to, czym ja się przejmuję, to ja wracam w tym samochodzie i ja myślę, Boże, kurde, no powiedziałem, że nie zrobię D N F-a, a teraz zrobiłem. Co widzowie pomyślą? I ja się przejmuję bardziej tym, co ludzie powiedzą, niż Moim odczuciem samego biegu, gdzie ja jestem zadowolony z decyzji, którą podjąłem. Jestem w zajebistej formie. Serio. Wy nie wiecie, że tydzień temu pobiegłem sobie dyszkę z trzydzieści dziewięć czterdzieści, to jest pięćdziesiąt sekund gorzej od mojej życiówki. siedem kilometrów biegłem na życiówkę na trzydzieści osiem trzydzieści, ale powiedziałem, kurde, no jest ciężko, mógłbym to dociągnąć, ale mam za tydzień maraton, więc zluzuję. I do, po cztery zero dobiegłem sobie do mety, co mi dało trzydzieści dziewięć czterdzieści, to było tak w skali R P osiem na dziesięć wysiłek. Dwa tygodnie temu zrobiłem tą trzydziestkę, tego longa, którego widzieliście na tym kanale. Biegając po cztery trzydzieści, półmaraton, gadałem do kamery, tętno sto sześćdziesiąt kilka i nagle mówię, ok, to teraz lecę dziewięć kilometrów po cztery dwadzieścia na kilometr i zakończyłem to dwoma ostatnimi kilometrami po cztery piętnaście, gdzie trzydzieści kilometrów wyszło po cztery trzydzieści na kilometr. Więc porównajcie to teraz z tym, z czym ja się zmagałem w dniu wczorajszym. Wybrałem Łódź. Wiedziałem, że może być problem, jak przełożyli termin Łodzi. Łódź miała być na początku kwietnia, przełożyli ją o trzy tygodnie i liczyłem się z tym, że ta pogoda może być dramatyczna. Nie sądziłem natomiast, że będzie aż tak dramatyczna. I naprawdę od tygodnia biłem się z myślami, wrzucałem jakieś rzeczy na Instagrama typu, że nie wiem, czy wystartuję, ja wiem, jak się mój organizm zachowuje w cieple, ja wiem, że to się nie uda. Też dużo osób mi pisało, że u mnie po prostu głowa nie zagrała, bo ja już przed w ogóle startem tego biegu nastawiłem się na to, że to będzie bardzo ciężki, horrendalnie trudny bieg. Ja już tydzień przed zacząłem szukać wymówek, dlaczego nie powinienem biec tego biegu. Może to rzeczywiście się przyczyniło i w jakiś sposób ta głowa nie zagrała w tym kontekście. Teraz jeszcze na koniec o adaptacji cieplnej, bo według mnie jest to bardzo niedoceniany temat i często bardzo źle postrzegany i ktoś bardzo dobrze czuje się w słońcu, a jest mu zimno praktycznie, jak temperatura spada poniżej dziesięciu stopni. Telepie się, nie jest w stanie, po prostu jest mu tak cholernie zimno. Ja uwielbiam biegać w zimnie. Ja potrafię biegać na zero stopni w krótkich spodenkach. Mam na myśli robić mocne treningi, trenować, bo to trzeba też rozgraniczyć. Bieganie w słońcu jest super i tak jak mówię wielokrotnie w swoich filmach z Alicante chociażby, bieganie po plaży w słoneczku z rana to jest coś cudownego. Ja bym tak mógł biegać non-stop, ale te intensywności są mniejsze. Albo jeżeli nawet mam zrobić coś cięższego, to dzielę to na odcinki, biegam osiem razy jeden kilometr na dwuminutowej przerwie, gdzie piję wodę, nawadniam się, a nie robię ośmiokilometrowego longa, ponieważ wtedy się gotuję, a zwłaszcza jeżeli wyjdę na taki trening o godzinie jedenastej. Można oczywiście się do tego zaadaptować. Są triatloniści, którzy są świadomi tego, że muszą biegać i ich biegi zawsze odbywają się w upale. Oni muszą umieć tak biegać, więc trenują w takich warunkach i to właśnie daje im tą adaptację. I teraz nawet jeżeli ja bym tą adaptację miał dobrą, to do tego biegu nie można było się zaadaptować, bo nie było warunkach, warunków, żeby tak trenować. Jeżeli mamy blok, gdzie jest bardzo, bardzo chłodno, a nagle pojawia się pierwszy dzień, gdzie dopierdzieli słońce, dziewięćdziesiąt procent stawki jest wymieciona. Właśnie ze względu na podtrzymanie długotrwałego, bardzo intensywnego wysiłku. Jeżeli ja bym ten bieg zaczął w tempie pięć dziesięć, no to pewnie bym przebiegł cały maraton w ten sposób, nie? Tylko że mnie to kompletnie nie interesuje. Ja nie po to trenuję, żeby biegać takie maratony. I teraz mam wrażenie, że wiele osób postrzega tą, to, to, to ciepło inaczej, czyli mówi, no ale wiesz, nie było aż tak gorąco. Jeżeli macie maraton olimpijski rozgrywany w sierpniu, on zawsze będzie wolniejszy, zawsze. I teraz jeżeli elita, bo zobaczcie, jakie były wyniki tego biegu. Krystian Zalewski dwa dwadzieścia. Pobiegł wolniej niż Florian Pyszel, semi-pro, nie zawodowiec, pobiegł debiut maratoński dwa dziewiętnaście. Jeżeli taki zawodnik, który celuje poniżej dwa dziesięć, bo on celował w minimum olimpijskie, traci dziesięć minut, no to co może biedny youtuber ze Świdnika zrobić? No bez jaj. Nawet pacemaker, który prowadził grupę, po dziesięciu kilometrach zszedł z trasy. I teraz to, co tutaj widzicie, to jest lista D N F-ów z tego jednego biegu. Jestem w stanie się założyć, że było to dziewięćdziesiąt procent plus nie osiągnęło wyników, które sobie zakładała. Mogę mówić za siebie, mogę mówić też za ludzi, którzy do mnie pisali, yy, którzy mijali się z celem minimum o dwadzieścia trzydzieści minut. Także podsumowując, tak wybrałem. Piszcie w komentarzach, co wy sądzicie. Możemy sobie o tym pogadać. I odpiszę zarówno tym ludziom, którzy będą doradzali, i odpiszę też tym ludziom, którzy będą pisali, że w dupie byłem i gówno widziałem i że są twardzielami i oni biegają, że w Kalifornia, you know, Death Valley jest ciepło, a nie w jakiejś tam Łodzi. To w Łodzi to był zefirek.
To ma być sztorm? Dmuchaj, sukinsynu.
Widzimy się w kolejnych biegach, w relacjach z kolejnych biegów. U mnie w ogóle dużo się będzie zmieniać. Na razie nie chcę o tym mówić, bo właśnie teraz mi się to trochę układa, co będę robił, pod co będę trenował, jak będę trenował, ale teraz jeszcze w tym maju chciałbym coś mocnego pobiec, nie wiem jeszcze co, ale coś mocnego pobiec, potem zrobić krótkie roztrenowanie i zacząć treningi pod wios- jesienne starty. Tak wyszło, mam nauczkę, więcej w takich biegach na pewno nie pobiegnę i tyle. Trzymajcie się, do zobaczyska.